Rozmawiam z panem Krzysztofem Kapitaniukiem, którego rodzina mieszkała na Wołyniu. Proszę nam opowiedzieć o losach swojej rodziny.
Dotyczy to przede wszystkim tylko rodziny ze strony ojca. Mój ojciec Stefan Kapitaniuk urodził się czternastego stycznia tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku w miejscowości Borki, gmina Luboml na Ukrainie. Tragiczne losy ojca starałem się poznać trochę późno, bo już, już ojciec był u schyłku swoich lat. Trauma, którą przeżył dziesiąt, prawdopodobnie dziesiątego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, zostawiła trwały ślad w nim i często no, albo zasłaniał się niepamięcią, albo nie chciał o tym rozmawiać. Otóż y, ojciec mój mieszkał wraz z matką, to była Michalina z domu Szynkaruk, a dziadek mój, a ojciec ojca miał na imię Tymoteusz. Było jeszcze rodzeństwo, prawdopodobnie brat i dwie siostry. Wszyscy mieszkali w miejscowości Borki. Na podstawie kwitu repatriacyjnego, który po latach trafił do rąk ojca, wynikało, że było to gospodarstwo cztery hektary pola, dwa hektary łąki, jak się nie mylę, dom podpiwniczony, obora, koń i tam były wymienione te wszystkie, wszystkie części gospodarstwa, ale trafiło to dopiero w latach siedemdziesiątych w ręce ojca. Podejrzeniem ojca było z takich przebłysków, że mój dziadek, a ojciec, czyli Tymoteusz, był podoficerem zawodowym, bo świadectwo chrztu ojca jest z miejscowości Grudziądz, gdzie był, jak wiemy, ośrodek szkolenia kawalerii. Gdzieś się musiało tam to przewinąć. Ojciec, tak jak mówię, tego dziesiątego stycznia prawdopodobnie, bo ta data nie jest potwierdzona przez niego, został zamordowany i prawdopodobnie nie jest pewne, czy był tam obecny Tymoteusz w tym czasie, ale na pewno zginęła matka, zginęło rodzeństwo, ojciec mój został uderzony obuchem siekiery w głowę, no i napastnicy myśleli, że on nie żyje. Dopiero rano, jak Polacy przyszli, przyszli sprawdzić, co się dzieje, to ruszyli, ruszyli go i on się poruszył i został przewieziony do Lubomla, tam gdzie nawet Niemcy go w szpitalu swoim leczyli i miał tam wstawioną z tyłu głowy płytkę.
Co jest, udało mi się kilka lat temu nawiązać kontakt telefoniczny z panią z tej miejscowości Borki, która, no ciężko mi było się z nią dogadać, bo ona bardzo źle słyszała, ale opowiadała właśnie, że tego feralnego dnia do niej matka mówi: idź, pobudź, bo się kapitaniuki zaspali chyba, bo dym z komina nie, nie, nie leci. I, i wtedy jak ona poszła, to oni tam właśnie pobici i zarżnięci no, leżeli. Nie wiem, czy to było akurat tego dziesiątego stycznia, bo studiowałem różne opracowania, tam było podane u pani Siemiaszki, że tam w tym dniu zginęło pięćdziesiąt pięć polskich Polaków, ale była też jedna wzmianka, że parę miesięcy wcześniej, że dwanaście rodzin. Nie wiem, czy to nie chodzi o to samo, że te dwanaście rodzin to dawało powiedzmy tych pięćdziesiąt pięć osób zabitych ze strony polskiej. Ojciec później był tam przy rodzinie dalszej. Wiem, że miał kontakt z oddziałem dowodzonym przez porucznika Filipowskiego, Korda, bo opowiadał, że nosił tam do lasu lekarstwa i lekarstwa i jakieś paczuszki. Później na skutek denuncjacji trafił, dostał wyrok za działalność antypaństwową, trafił do więzienia dla młodocianych w Jaworznie, skąd wyszedł na mocy amnestii. No i przeniósł wtedy, wybrał sobie miejsce swojego pobytu na Gdańsk, tam poznał moją mamę i, i tam ja w Gdańsku się urodziłem. Nigdy nie opowiadał, wiem, że z dalszych przekazów, dalszych ciotek ojca wychodziło, że no, byli zamordowani w sposób okrutny. Tam mówiono o odrżnięciu pie-, piersi babci, a jakiegoś mężczyznę przybito do drzwi stodoły. Ja te, tropiąc te, te wszystkie ślady, czy, czytając pismo na rubieży, tam właśnie stąd mi się wzięła ta kolonia Kapitaniuki, bo w którymś z numerów tam się po, o, przejawia ta nazwa, że tam mieszkało kilka osób, to było na obrzeżach tych miejscowości Bor-, Borek i że tam też, że kilka osób o tym nazwisku mieszkało i dlatego ta kolonia Kapitaniuki. To podobno nie jest potwierdzone. Ja się tego, tego przy, tak przy, no, wziąłem to za pewnik, jako że to było podane w tym czasopiśmie. Rodziny ojca, wiem, że był brat, brat Tymoteusza, mieszkał w Dnie-, w Dniepropietrowsku z, ze swoją rodziną. Był w odwiedzinach w Polsce, później przeniósł się do miejscowości Lubom, ale wiem, że nie żyje, a Na starym cmentarzu lubomelskim, gdzie miałem wykaz tych mogił, które są akurat do odczytania, no nie było nikogo o nazwisku Kapitaniuk. Ciągle mnie męczy to i chciałbym no, jak możliwe najszerzej wyjaśnić. Wiem, że teraz otrzymałem informację, że istnieje lista tych osób, które zginęły tego feralnego dnia. Jestem bardzo ciekawy jej sprawdzenia. Szkoda, że, że gdy była możliwość, no nie rozmawiałem z ojcem na ten temat, ale z tego co wiem, bardzo ciężko było od niego uzyskać informację. Na pewno trauma, uderzenie w głowę i wiek, w którym to się zdarzyło, miał dziesięć lat, powodował, że, że no ciężko było cokolwiek od niego wyciągnąć. Wiem, że ojciec odwiedził tą miejscowość Borki w latach siedemdziesiątych, bo tam w Kuśniszczach była jego też dalsza rodzina. Wie, wiem, że ten dom istniał wtedy jeszcze. Rodzina była pochowana za domem, nie, nie chowano na cmentarzu, tylko pochowano za domem właśnie w ogrodzie. Tych, no prawdopodobnie rodzeństwo i, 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 i babcie. Ojciec tam poprosił tą rodzinę, która mieszkała, zresztą przyjęty, tak jak mówi, bał się bardzo tego, tych odwiedzin, ale został przyjęty według tam zwyczaju ukraińskiego, że na tych mogiłach poczęstunek był, on zostawił pieniążki na krzyż, żeby tam postawiono krzyż. To jest wszystko, co, co, co mi jest wiadomo w tym temacie.
Dziękuję. Jeszcze proszę, wspominał Pan, że ojciec niby spotkał swoich...
Tak, tak, tak. Wszystka ta, ta część Polaków z tego rejonu została przeniesiona w okolice Chełma Lubelskiego. Właśnie część tej rodziny babci i, i część rodziny dalszej ojca była w okolicach miejscowości Brzeźno, to jest prawie przy granicy z Dorohuskiem, przejścia granicznego Dorohusko, chyba dziesięć kilometrów od tego przejścia, i ojciec tam w latach siedemdziesiątych był w odwiedziny i później został zaproszony tam na wesele. Jakieś kuzynki, na, na, dokładnie nie wiem, był tam z moją mamą. No i podczas tej biesiady weselnej siedział naprzeciwko, tak mi relacjonowała mama, siedział taki starszy człowiek, i który nagle stwierdził, a ty leżałeś uderzony w głowę w piwnicy. Ojciec skojarzył właśnie, że, że jak został uderzony w głowę, to spadł do piwnicy.
I zorientował się, że ten człowiek musiał brać udział w tym, tej, tej rzezi. Natychmiast się zrobił tam rumor, ojciec się podniósł, zdenerwowany bardzo. Ta żona tego Ukraińca szybko go tam zwinęła, jak to się mówi, także ojciec już później tak był zdenerwowany, że nie chciał już tego dociekać, ale takie jest podejrzenie, że po prostu ten człowiek brał udział. Bo jak to opisują wszystkie źródła, w dzień gospodarzyli razem, pili wódkę, a w nocy furmankami przyjeżdżali i mordowali. To to byłoby tyle.
Dziękuję. Jeszcze gwoli ścisłości. Proszę powiedzieć dokładnie imiona i nazwiska osób z rodziny, które zginęły.
Tymoteusz Kapitaniuk, Michalina z domu Szynkaruk, imion rodzeństwa ojca nie, nie wiem, nie znam. Siostra i dwie siostry i brat. Jeden miał na imię na pewno Tadeusz, ale sióstr ojciec, nie wiem, nie przypominał sobie, nie, nie podał mi imiona tych sióstr. Około to wtedy tam było, jeśli był obecny dziadek, gdzie ojciec nie kojarzył, żeby Tymoteusz był wtedy obecny, albo nie pamiętał tego, to, to zginęło tam wtedy pięć osób. Ojciec został ciężko ranny w głowę, był operowany w szpitalu wojskowym niemieckim w Lubomlu.
Dziękuję. Rozmawialiśmy w dniu czwartego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w Kowanówku. Dziękuję bardzo.
Ja również dziękuję.